Dzień dobry moje drogie wagi, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na nowy cykl lunarny. Ponieważ jest to czytanie na nowy cykl lunarny, zaczynamy energią mniej więcej nowiu około ósmego kwietnia. Przechodzimy przez pełnię różowego księżyca i kończymy kilka dni przed nowiem majowym. Tylko na marginesie chciałam Wam dodać, że chciałam Wam powiedzieć, że ym, energia księżyca sprzyja Wam, sprzyja Wam w dniach trzynastego do dwudziestego trzeciego kwietnia. A należy uważać, być bardziej ostrożnym, uważnym w ogóle, być może zdystansowanym do spraw w dniach jedenastego, dziewiętnastego i dwudziestego dziewiątego kwietnia. A teraz przechodzimy do czytania i zaczynamy od afirmacji. E, I używam talii, którą przygotowałam specjalnie dla Was, dla osób, które oglądają moje filmy. Jest to talia afirmacyjna. A dlaczego? Otóż, dla, otóż dlatego, i będę to powtarzać metodą zdartej płyty, że mamy niesamowitą zdolność zarządzania energią, własną energią, tak aby przyciągać do życia rzeczy, ludzi, miejsca i doświadczenia, których pragniemy. I każda afirmacja i mini medytacja Was w tym umacnia. Więc bardzo proszę, zostawcie tę afirmację, którą mam dla Was, którą Wam przekazuję. Przyjmijcie ją ode mnie, zostawcie ją w komentarzu pod filmem. Możecie dodać kilka zdań od siebie, kilka słów od siebie. Możecie również napisać po prostu dziękuję, przyjmuję i niech energia płynie w świat. Ok? O Jezu. Znaczy nie o Jezu, pięknie, bo po prostu... Dobra, zacznę od afirmacji. Afirmacja dla wagi. Wybieram wybaczenie, rozpoczynam uzdrowienie. Czyli jakby ważne jest, żeby nie tkwić w żalu, moim zdaniem. Być może trzeba wybaczyć sobie, że coś nie poszło zgodnie z założeniem, że no wiesz, życie zweryfikowało plany bądź ideę, ale generalnie rzecz biorąc lub wybaczyć komuś. Natomiast w momencie, gdy wybaczysz, wybierzesz wybaczenie, um, uwalniasz swoją duszę i rozpoczyna się e, jakby uzdrowienie. Więc wybieram wybaczenie, rozpoczynam uzdrowienie. Odrzucasz żal, smutek, jakąś złość być może. Tak i zobacz, i pięknie, i tak jest. W związkach partnerskich różnego rodzaju innych również ważne jest wybaczenie, bo na czas nowiu macie energię dwóch kielichów, miłości, harmonii, partnerstwa, połączenia wspólnego. No, dla wag, która wcześ-, dla wagi, która wcześniej została zraniona i ma problem z otworzeniem się na miłość, tutaj ten nów może Ci przynieść taką energię, właśnie chcę otworzyć się na miłość, chcę w końcu doznać prawdziwej miłości, jestem gotowy, żeby tę przeszłość, przeszłość, jestem gotowa, żeby tę przeszłość zostawić już w tej przeszłości, ona mi w niczym nie pomaga. E, więc nowa osoba w Waszym życiu, em, nowy związek partnerski, zawodowy, osobisty, romantyczny, nowa miłość, tak? Bo to są nowe początki w miłości, pracy, w życiu i u Was jest dwa kieli-, u Was są dwa kielichy, więc ewidentnie początek czegoś nowego, tak? Uważam, że wraca wiara w siebie lub wiara w nowe, lub wiara w miłość, lub wiara w kogoś.
Dobra, około trzy dni po nowiu mm, mamy pierwsze kroki. Generalnie księżyc za-, zachęca do tego, żeby stawiać pierwsze kroki w kierunku nowego celu. Jesteś gotowy, e, lub w ogóle księżyc trochę motywuje do tego, żeby stanąć w blokach startowych, zacząć pracę i okej, zacznij pracę nad tym, cokolwiek tu się dzieje, ale też na spokojnie. Tak? Bo mamy siódemkę monet, a siódemka monet to jest karta wytrwałości, strategii, e, wysiłku, którą, który wkładany, wkładamy w daną sprawę, w daną relację, w cokolwiek, ale bez pośpiechu. Więc pierwsze kroki w stronę nowego celu bez pośpiechu, tak? Bez pośpiechu. E, może jest waga, która też powinna pewne rzeczy przeczekać jeszcze, albo coś dokładniej sprawdzić, jeśli nie jesteś na ten moment zdecydowana. Ok. Około siedem dni po nowiu otwartość na to, co Cię otacza, przynosi koło fortuny w ogóle. Więc Ty możesz czuć, że to jest moment przełomowy, żeby wykorzystać jakąś okazję, żeby wykorzystać jakąś zmianę, żeby wykorzystać jakiś ruch, że jest to, tak jak powiedziałam, punkt przełomowy, moment przełomowy. Więc upewnij się tylko w kole fortuny, bo nie zawsze jest to coś w stu procentach, czego chcemy, więc upewnij się tylko, że to koło fortuny przynosi Ci skupienie na tym, co trzeba, że przynosi Ci tę energię, której Ty potrzebujesz, że przynosi Ci naprawdę tę okazję, tę możliwość, która Ci pomoże, ok? Natomiast jeśli tu jest, dzieją się sprawy szybko, to też księżyc może powodować, że poczujesz powątpiewanie czasem, że na coś nie zasługujesz, że nie dasz rady, że brakuje siły i tak dalej, a to koło fortuny mówi, dasz radę, fortuna sprzyja odważnym, ok? Zobaczmy dalej. To Ty. Król mieczy, mieczowa energia około jedenaście dni po nowiu. Mm. Jak ma nastąpić pełne przyspieszenie i jak masz, jak chcesz pchnąć sprawy do przodu, to trzeba użyć inteligencji, w sensie erudycji, intelektu w ogóle, bardziej, że tak powiem, koncentrować się na intelektualnej stronie sprawy, na zdrowym rozsądku niż na emocjach. Starać się być też obiektywnym. Obiektywność może pomóc Ci, powiedziałabym, ruszyć sprawy do przodu, pchnąć sprawy do przodu. A, idźmy dalej, pięknie. Karta Słońca w czas pełni. Więc tak, ponieważ pełnia sama w sobie niesie ze sobą taką energię, że czegoś mogłeś wcześniej nie dostrzegać, a w czasie pełni właśnie się dowiesz albo zobaczysz, no to Słońce na pewno Ci w tym pomoże. Zobaczysz jasno sytuację. Jeśli z kolei to koło fortuny przynosi Ci zmianę na lepsze, zmianę, która jest uwalniająca, zmianę, która ym, powoduje, że jest się z czego cieszyć, to tu w czasie pełni dobrze jest znaleźć trochę czasu, żeby po prostu pocelebrować ten y, mniejszy lub większy krok do przodu. Okay? Żeby nie traktować tego jako coś zupełnie po prostu, wiesz, standardowego. Mhm.
Tutaj generalnie pokazuje się dla Was w czasie pełni e, taka energia. Nie dość, że księżyc mówi, że widzisz jasno, co Cię trzyma w zastoju, e, jesteś w stanie zrobić listę tego, co Cię hamuje, to jeszcze karta słońca powoduje właśnie, że widzisz, dostrzegasz bardzo jasno sytuację, w której jesteś. Być może również pewnego rodzaju ryzyka sytuacji, w której jesteś. Natomiast samo słońce, pamiętajmy, ono przynosi dużo pozytywnej energii, witalności, pewności siebie, tak? Chwała i zwycięstwo. To wszystko tu jest, także nad czymkolwiek pracujesz, tu pełnia może uwidocznić Ci pewny, pewien aspekt, którego wcześniej nie dostrzegałeś, po prostu, który spowoduje, że zupełnie inaczej spojrzysz na pewne sprawy, że zobaczysz, że możesz być z siebie dumny lub, mieć pa- ma, lub masz prawo do bycia z siebie zadowolonym, bo wcześniej nie dostrzegałeś jakiegoś niuansu. Ale macie tutaj karty, słuchajcie, i zaraz, zaraz i dzialaś, <laughs> Boże, i zaraz potem karta świat. Z dużym, z dużą premedytacją i bardzo, bardzo mm, skutecznie rezygnujesz um, z negatywności w wielu aspektach swojego życia. Bo ta faza księżyca mówi, słuchaj, już trzeba się uwolnić od przeszłych zdarzeń, wybieram wybaczenie, przypominam, już trzeba się uwolnić od jakiegoś lęku, od związku, od starego układu, od jakiegoś nawyku własnego, czyli wybaczyć też sobie, który tobie po prostu nie sprzyjał. I tu jest karta świat, która mówi, właśnie to się dzieje, tak? Domykasz ten cykl, udało ci się, ok? Możesz być z siebie zadowolony. Dobra energia również, żeby w związkach, powiem szczerze, wybaczyć sobie, w tym znaczeniu, że spróbować zrobić, robić coś zupełnie inaczej, odejść od jakiejś e, hamującej w moim odczuciu rutyny, zaplanować jakiś wspólny wyjazd, o ile to możliwe, bo ten wspólny wyjazd nawet kilka dni gdzieś na słońcu. Może zaplanujcie sobie majówkę, tylko dorośli, w ciepłym miejscu, gdzieś na słoneczku, um, gdzie będziecie mogli po prostu nacieszyć się sobą, skoncentrować się na sobie, bez przeszkadzaczy, bez rozpraszaczy. To tak na marginesie. Natomiast ogólnie mm, tutaj karta świat, która nam się pokazała około osiemnaście dni po nowiu, e, ten, ta faza księżyca zachęca do usuwania negatywności z naszego życia, a karta świat jak dla mnie oznacza, że uda Wam się to zrobić bardzo efektywnie. Po prostu. Dokończyć to, co wymaga dokończenia, żeby się z czegoś uwolnić. Mm. Jeśli chodzi o kwestię uzdrawiania, ponieważ mamy tutaj wybieram wybaczenie, rozpoczynam uzdrowienie, mamy również kryształ górski, który sam w sobie niesie moc uzdrowienia, więc to dla osób, które i pomaga manifestować marzenia, więc dla osób, które naprawdę potrzebują dodatkowego wsparcia, polecam was, Wam Noście przy sobie, medytujcie sobie z właśnie kryształem górskim. To jeszcze tak na marginesie zupełnie. Okej. Słuchaj, około dwadzieścia jeden dni po nowiu jest to energia księżyca, którym, która zachęca do tego, żeby mówić, żeby się komunikować, bo to jest dobry czas na bycie zauważonym i wysłuchanym i ty masz de facto kartę komunikacji, kartę magika, e, kartę kreatywności mm, i, i wiesz doskonale, że, e, że super jest to, że na czymkolwiek skoncentrujesz swój umysł, możesz to zrobić, możesz to mieć. Więc z dużym przekonaniem odnośnie tego, czego pragniesz, wyrażaj, mów, komunikuj się o swoich potrzebach, żeby stworzyć, zamanifestować w swoim życiu takie sprawy, które są dla Ciebie i których pragniesz, bo niczego Ci nie brakuje. I zobacz, czwóreczka buław. Zwycięstwo, mm, dobre wiadomości, e, zadowolenie. Mm, ja myślę, że dobre wiadomości. Dobre wiadomości w jakimś przejściu, to jest tranzyt, uważam, który trwa trochę przez cały miesiąc, e, uwalniania się od tego, co nie pomaga. I jesteś bardzo skoncentrowany i bardzo, nie, bardzo zdeterminowany, zdeterminowany do tego, żeby właśnie zamknąć pewne sprawy. Jeśli będziesz nad tym pracował, jeśli jest waga, która będzie nad tym pracowała cały miesiąc, dosłownie, cykl lunarny, no to koniec końców jest zadowolenie. Dla części z Was nowy dom, nowe mieszkanie, poprawa warunków życia, e, możliwe do zamanifestowania. To jeszcze chciałam powiedzieć, osoby, które są zaproszone na przykład w czasie majówki, około majówkowy czas lub w, pierwszym, w pierwszy weekend maja na y, jakieś imprezy. Karty sugerują idź, imprezy rodzinne, śluby, wesela, chrzciny, komunie, idź. E, no po prostu z jakiegoś powodu to będzie dla Ciebie ważne. No nie tylko dlatego, że się zrelaksujesz, ale być może, nie wiem, spotkasz tam odpowiedniego człowieka, albo w ogóle e, rozmowa z ludźmi, z ludźmi będzie dla Ciebie jakaś nie, jakoś niezwykle inspirująca i tak dalej, i tak dalej. Bardzo Wam dziękuję, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.